Ja naprawdę kiedyś zrobię temat, temat zostanie ogłoszony wkrótce. Super się złożyło, nie ustalaliśmy tego, że Magda z Mariuszem wystąpili przede mną, bo wydaje mi się, że moja prezentacja uzupełni albo ładnie się poskłada w, w, ta, w taką, w taką pełną, pełną całość. Dla kogo przygotowywałem dzisiejszą prezentację? Dla tych, którzy gdzieś w którymś momencie myślenia nad kampaniami, nad działaniami marketing, marketingowymi, nad kreatywnymi pomysłami gdzieś utknęli. I są oczywiście do tego narzędzia, sposoby. Jeżeli jesteście gdzieś w firmie, no to są burze mózgów, różnego rodzaju jakieś tam karty, spotkania i tak dalej. To są wszystko sprawdzone metody, jakby to macie do, do dyspozycji. W ogóle też bardzo się cieszę, że występuję w kinie, bo chciałem dzisiaj was zabrać do, do taką podróż filmową, wykorzystać ten duży ekran, tę dużą salę i ten pixarowy taki, taki świat, więc mam nadzieję, że będzie miło. Więc to jest prezentacja dla tych z nas, którym zdarza się czasem właśnie tak usiąść w nocy w fotelu i, i myśleć gdzieś tam, przywalić głową w mur, co dalej, co można, co mogę wymyślić jeszcze bardziej, jeszcze mocniej, żeby sprzedać swój produkt, żeby zakomunikować swoją ideę, żeby gdzieś dotrzeć do, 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 do swoich konsumentów, niezależnie kim, kim jesteście. I jak podsumowywałem swoją prezentację, to złapałem się na tym, że bardzo dużo dzisiaj będę nawiązywał do sztuki, że inspiracji i pomysłów kreatywnych będziemy szukać w, w utworach, i, które gdzieś tam związane są właśnie z artyzmem, ze sztuką, bo sztuka wywołuje emocje, a my działamy pod wpływem emocji, my kupujemy pod wpływem emocji. I oczywiście taka podstawa, taki background jest, jest, jest ważny, czyli wszystkiego, wszystkie książki, opracowania, strategie, kursy, to wszystko, co się tutaj odbywa, to nazwałbym to rzemiosłem, ma oczywiście znaczenie. I to są przyciski, wszystkiego rodzaju suwaki i tak dalej, które trzeba poustawiać. Ale ja was chcę zabrać dzisiaj na łąkę, pod drzewo, żeby wychillować i, i wprowadzić w taki stan właśnie, otworzyć wasze, wasze głowy i zaprosić was w taką, w, ta, w taką podróż. Inspiracją i oczywiście wiedzą jest, są, są, są książki. I podzielę się wam, z wami moim sposobem na, na książki. Tych książek jest mnóstwo. Moja lista książek do przeczytania. Tych, które muszę przeczytać, tych, które chcę przeczytać, tych, które chcę poznać, tych, tych, te, które chcę poznać, żeby wyjść ze swojej bańki, z, zmienić trochę, trochę, trochę środowisko, jest, jest bardzo duża. I korzystam sobie z takiego triku, że wchodzę sobie na serwis, który się nazywa Goodreads i tam przyglądam się, zanim kupię ja, ja, jakąś książkę, przyglądam się tej sekcji, czyli cytaty. I tam w wielu przypadkach, jeżeli książka jest dobra i popularna, jest opisana cała książka. Wczoraj na, na, na konferencji pojawił się Gladwell. Jak sobie wejdziecie na Goodreads na Gladwella, to macie pięknie wypisane wszystkie cytaty, najważniejsze rzeczy. Jeszcze czasami dyskusja jest pod różnymi serwisami. To jest świetne miejsce, żeby kiedy robicie research, zwłaszcza do nowego tematu, w którym jesteście kompletnie zieloni, dostajecie jakąś listę książek, czy szukacie li, li, listy książek, to jest książka, to, to jest miejsce, gdzie, gdzie możecie tę wiedzę zdobyć. Są też oczywiście polskie odpowiedniki i, i tam miejsca, gdzie są cytaty, również możecie, e, możecie sobie znaleźć. Do szybkiego zbierania informacji można również zaprząc sztuczną inteligencję. I tutaj te, te narzędzia zmieniają się, powstają nowe. Ja, ja korzystam z czata G P T, tej wersji płatnej i, i, i tam jest plugin, który może analizować P D F-y. Ale są też zewnętrzne narzędzia, które, gdzie można wrzucić całego P D F-a. Więc książkę mam już kupioną, czy zestaw książek i mogę wrzucić do, do, do tego czata i poprosić go o streszczenie ko- konkretnych rozdziałów, o streszczenie całej książki, najważniejszych rzeczy, albo przetłumaczę, przetłumaczenie danej książki. Francuskim nie, nie władam, natomiast mam kilka pozycji, które, które chcę poznać i są dostępne tylko w języku francuskim. Idealnie się do tego e, nadaje sztuczna inteligencja. I wydawało mi się, że uda mi się zrobić jedną prezentację bez wspominania o Islandii. Nie udało mi się, ale bo kiedy kminiliśmy z Moniką, z Guzikiem nad metodami promocji nad, nad Islandią, to gdzieś tam wpadł pomysł na wykorzystanie sztucznej inteligencji, ale Islandię, wyprawy na Islandię promuje się przecież. Islandia jest taka piękna, że tam wystarczy, wystarczy tylko kadrować. Ten, ten film, który z tyłu widzicie za mną, to jest lot z drona, nie, nie podkręcany żadnymi kolorami, e, tylko wykadrowany, tam dodana, dodana w tle e, muzyczka. I taka jest cała Islandia, nie potrzeba koloryzować. No to po co sztuczna inteligencja? Ano, Guzik wpadł na taki pomysł, że żeby zrobić to w ten sposób. Ej, Maciek, słuchaj, a co by się stało, gdyby zrobić takie zdjęcia e, nawiązujące do filmów, którzy, którzy wszyscy znają. Akurat wtedy wychodził serial The Last of Us, więc pomyśleliśmy, żeby zrobić, połączyć The Last of Us z Islandią. Jakby wyglądała Islandia, gdyby, gdyby akcja tego serialu działa się e, na Islandii. Jakby wyglądał Batman, gdyby działa się na Islandii. Więc nagle okazało się, że dostaję narzędzie, które, dzięki któremu mogę połączyć niedostępne wcześniej dla mnie brandy związane, nie wiem, z Batmanem czy, czy The Last of Us a które wszyscy znają, czy ogromna liczba ludzi zna, i w, w sposób jakiś um, zupełnie inny komunikować go, wykorzystywać go. My, my, te, my te slajdy pokazujemy na, na, na prezentacjach, czy wykorzystujemy w kampaniach reklamowych. Maskonury zawsze są rozbrajające, a maskonury z Gwiezdnych Wojen czy maskonury z Pulp Fiction e, zawsze robią, robią robotę, maskonury wędrownicze i tak dalej. Tych obrazków mamy dużo, du, dużo zrobionych, one naprawdę robią robotę. Spróbujcie połączyć swój produkt, swoją usługę właśnie z jakimiś takimi istniejącymi czy rozpoznawalnymi zjawiskami, które, które każdy, każdy na, na, na dzień dobry od razu połączy. Kolejnym miejscem, do którego chciałbym was zaprosić, to są platformy z, kur- z kursami. Jedną z nich jest... Um, nie działa mi kliker, o, już działa. E, jedną z nich jest um, platforma Masterclass, a pokazuję ją dlatego, że Masterclass bardzo rzadko robi jakieś, jakieś promocje, ale zazwyczaj raz w roku, kiedy zbliża się Black Friday, już niedługo, robi taką fajną promocję. E, jedno konto, znaczy za cenę jednego konta można, można kupić dwa, dwa konta, dwóch użytkowników może, może się, się, się podłączyć. Więc to jest fajna okazja, żeby, żeby sobie wbić w, w Masterclassa. I ja tam, Masterclass ma różne opinie. Tam nie dostaniecie chyba szkoleń czysto narzędziowych, chociaż te szkolenia dla, dla pisarzy, to tam jest analiza tekstu, pisarze analizują swoje teksty własne, piszą na żywo opowiadania. Jest to ciekawe, ale to jest dla mnie też miejsce, gdzie mogę wyskoczyć ze swojej bańki i na przykład zobaczyć i posłuchać, jak pani mówi o pieczeniu chleba. I na początku ja przypadkowo trafiłem na ten materiał i, i nie zorientowałem się, kiedy minęły cztery godziny, ja przebywałem w jej środowisku, kiedy opowiadała ona o, o tym, jak jej rodzina od wielu lat piecze chleb, jak, jak, jak smak, skórka i tak dalej. Zrobiła mi cały storytelling. Ja się nie nauczyłem piec, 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 piec chleba z tego, z tego, z tego materiału, natomiast to, jak opowiadała, to było fascynujące. I na tym chyba polega masterclass, że daje nam możliwość przebywania z wybitnymi specjalistami, oni zapraszają nas do swojego świata. I jeżeli takie podejście, albo jeżeli czegoś takiego szukacie, to super. To więc ja zacząłem szukać sobie właśnie nieoczywistych takich, takich szkoleń czy rozwiązań i na tej platformie również jest szkolenie z Hansem Zimmerem, mistrzem zrobienia muzyki. I to, co jak, jak, jak zobaczyłem, jak on opowiada, jak tworzy historię, jak szuka wątków, jak, jak, jak łączy kropki po to, żeby, wy, żeby skomponować muzykę, jest totalnie fascynujące. Być może fragmenty tego, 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 tego szkolenia możecie znaleźć na, na, na YouTubie, ale polecam całe. I to jest fragment, kiedy mówi o tym, jak tworzy, jak powstaje muzyka, jak powstawała muzyka do filmu Batman.
For Batman, four French horns on the right, four French horns on the left, and they're up in a gallery, up way above the orchestra. Two notes, but the amount of expressiveness you can put into them.
This is a musician's life. Everybody tells you not to do it and get a real job. When all is said and done and we've built the highest high rises and we built the fastest machines, there's still gonna be room for somebody to tell you a story or somebody to write you a piece of music. The seconds of your life are ticking away. If somebody tells you that there's a rule, break it.
I tam jest taki fascynujący moment, kiedy opowiada historię Bruce'a Wayne'a, który, który jak był dzieckiem, zabili jego rodziców i te, jakby jego żywot w którymś momencie się skończył. I nagle opowiada, i tak właśnie skomponował muzykę. I leci motyw muzyczny, który nagle się urywa. I nagle wow, jak to fajnie jest, jest pomyślane. Ale to, co mówi, to, co mówi Hans Zimmer, to jest złam, złam zasady. Szukaj miejsca do, do, do złamania zasad. I takie, takie rzeczy często dzieją się właśnie w sztuce. Jeśli Hans Zimmer jest dla was za daleko, albo nie, nie, nie macie jeszcze ochoty na masterclassa, to poszukujemy na naszym lokalnym podwórku. Jest taki producent muzyczny Wojciech, Wojtek Urbański. On robi wiele projektów, między innymi też jest współzałożycielem projektu Rysy. Sporo potrafi fantastycznie opowiadać o muzyce. I też on na, na swoim kanale na, na, na YouTubie wrzucił kilka materiałów o tym, jak buduje historię, szuka historii, opowiada muzyką pewną, pewną historię. Totalnie inspirujące. Zobaczmy fragment.
Praca dzisiejszego producenta wcale nie jest tak odległa od pracy klasycznego kompozytora, który miał do dyspozycji całą orkiestrę. On również zapełniał rejestry, układał warstwy, decydował, którą lukę zapełni, a którą pozostawi pustą. My też mamy do dyspozycji tę panoramę i przestrzeń i masę różnie brzmiących instrumentów, z których staramy się ulepić ten jeden idealny obrazek. Z tym, że my mamy... My mamy cholera jeszcze lepiej, bo mamy cały ten arsenał syntezatorów i cyfrowych brzmień, pogłosów, efektów, narzędzi, które trochę oszukały system. I one grają tak ekstremalnie różnie, mogą brzmieć jak wszystko, co znamy lub coś, czego jeszcze nigdy nie słyszeliśmy. Możemy to ułożyć w jeszcze bardziej kosmicznej przestrzeni, albo w dwóch przestrzeniach, albo w dziesięciu różnych przestrzeniach. Fajnie, że możemy żyć w takich technologicznie zaawansowanych czasach.
To właśnie jak buduje klimat, jak buduje napięcie. Wow, dla mnie totalnie inspirujące. Dobra, szukajmy dalej naszych, naszych inspiracji. Być może macie już, już projekt jakiś w głowie, macie jakąś koncepcję, albo jest coś, co już, co już istnieje, więc zamieńmy, zamieńmy to miejscami, zamieńmy formę, e, zmieńmy perspektywę. E, I tym razem zabieram was do e, brytyjskiego te, e, teatru. I oni mają bardzo fajną akcję. A, co jakiś czas w tym kinie lecą spektakle z National Theatre, ale też jak wejdziecie na ich platformę V O D, to możecie znaleźć parę teatralnych perełek. Chyba pięćdziesiąt złotych za miesiąc kosztuje, kosztuje subskrypcja, można przez miesiąc sobie nadrobić. I tam znajdziecie sztukę Danny'ego Boyle'a, którego możecie znać z tych, z tych filmów. A sztuka jest pod tytułem Frankenstein, ale nie taki fajny, pikselowy.
Pixarowy, tylko z, ze świetnymi aktorami, ze świetną obsadą, między innymi z Cumberbatchem. Ale najfajniejsze jest to, że ta sztuka występuje w dwóch wersjach. Więc oglądacie najpierw Frankensteina, kiedy Cumberbatch jest doktorem Frankensteinem, a potem oglądacie tę sztukę, kiedy zamieniają się rolami i Cumberbatch jest, jest monstrum. I obserwowanie tego, jak, jak, zamienia, jak, te, jak, jak te same role, te same przedstawienie grane przez innych aktorów, jak, jak z, zmiana tej, tej, tej perspektywy, jak zmienia też odbiór tego, tego materiału. I też polecam wam zrobić eksperyment. Jeżeli zainteresowałem was tym teatrem, powiecie, mm, warto obejrzeć, to jeżeli jesteście w, grupę, w grupie albo we dwójkę, to zróbcie eksperyment z kolejnością. Niech jedno z was obejrzy najpierw ten materiał, gdzie Cumberbatch jest monsterem, potworem, a, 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 a drugie odwrotnie, żeby najpierw obejrzeć tam, gdzie Cumberbatch jest doktorem Frankensteinem. I podyskutujcie, co się bardziej podobało, bo wydaje mi się, że często pierwszy wybór, jaki dostajecie, pierwszą opcję, wchodzi lepiej i bardziej się podoba, potem ta kolejna wersja jest, wydaje się, bardziej wtórna. Ale to jest moja obserwacja, może się, mo, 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 mogę się mylić. Kolejną, kolejną rzeczą, którą chciałbym omówić, to też jest takie, wydaje mi się, rozszerzenie formy i tym razem za, pójdziemy w przyszłość do Blade Runnera, chociaż akcja Blade Runnera chyba miała miejsce w dwa tysiące piętnastym roku, nie było żadnych s-, s-, latających samochodów i innych rzeczy. Natomiast być może Blade Runnera znacie z filmu oczywiście i ten, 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 ten przekaz, ten, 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 ten obraz, Harrison Ford, muzyka, um, um, muzyka z tego, z tego filmu siedzi wam mocno, mocno w głowie, ale polecam przeczytać książkę, bo książka koncentruje się na zupełnie innych elementach. No i dobra, mamy książkę i mamy jej ekranizację, nic specjalnego, ale między tymi dwoma rzeczami pojawia się jeszcze coś innego. Słuchowisko, a właściwie superprodukcja, która też jest na podstawie książki, ale dla mnie, który, człowieka, który zna i książkę, i ten film, to słuchowisko jest jeszcze inną interpretacją. Ja miałem, miałem wrażenie, że oglądam zupełnie inny, nowy film, nową, no, nową ekranizację, mimo że to jest obraz bez, bez dźwięku. I to też polecam, fanom Blade Runner jest dostępny na audiotece, jest dostępny też w dźwięku binauralnym. To oznacza, że mając zwykłe słuchawki stereofoniczne, słyszycie trójwymiarowy dźwięk. I ta inna perspektywa, ta, ta, ta nowa perspektywa jakby nadaje nową wartość. Właściwie z, z, z istniejącego dzieła stworzono całkiem nowe dzieło, które, które korzysta z marki, z siły marki tego, tego poprzedniego.
Jego żona Ira, leżąca w swoim łóżku, otworzyła szare, niewesołe oczy.
Posłuchajmy fragmencik.
Mrugnęła, jęknęła cicho i znowu zamknęła powieki.
Nastawiłaś swojego Penfielda na zbyt słaby impuls.
Powiedział Rick. Przysiadł na skraju łóżka, pochylił się.
Przeprogramuję go, obudzisz się i...
Nie dotykaj mojego programatora.
Wcale nie chcę się obudzić.
Jeżeli zaprogramujesz odpowiednio silny impuls, będziesz za...
I polecam takie audiobooki, superprodukcje słuchać, słuchać dobrze. Wyłączyć sobie wszystkie bodźce, zamknąć się w ciemności, w, w, w pokoju i w ten sposób odbierać. Ale, ale jeżeli nie lubicie science fiction, to zapraszam, zapraszam was do klasyki. Krzyżaków podobna sytuacja, pewnie wszyscy znacie. Krzyżacy brzmią tak.
Około dwustu kroków dzieliło Zbyszkowych ludzi od Niemców, którzy w mgnieniu oka pochylili las dzid ku jeźdźcom, podczas gdy dalsze szeregi zwróciły się z równą szybkością czołem ku obu stronom lasu, aby bronić się od napaści z boku.
Okej, dlaczego to pokazuję? Bo czasem właśnie znana historia, czy znany koncept pokazany na nowo albo wykorzystujący inne medium. To może być audio, audiobook, to może być historia na Instagramie, to może być e, Reels na TikToku i tak dalej, ale coś opowiadające, opowiada, o, o, coś, co opowiada coś, co już znamy, może nam, nam fajnie otworzyć nowe, nowe drzwi. A my lubimy to, co znamy, bo wszyscy jesteśmy trochę mamoniami. Sukcesy ostatnich filmów też to potwierdzają. Tam jeszcze dochodzi fantastyczna muzyka.
Dlatego pomyję wesele nowiny, co już ten świat. Tańcuj szaleja, dziki jesienny wiatr, za miłość raz i dwa.
Ja mam takie życzenie, żeby dzisiaj na afterparty była ta, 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 ta muzyka. <laughs> Natomiast jeżeli widzicie takie, takie rzeczy, te, te wszystkie superprodukcje, które pokazałem i jakby takie wysokobudżetowe rzeczy, i jeżeli coś was w nich zafascynuje, zainteresuje, to szukajcie making-offów, żeby zobaczyć właśnie, jak powstawały te rzeczy, gdzie były inspiracje, gdzie, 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 gdzie były przeszkody, co się tam działo po drodze, jakie mechanizmy tam zaczęły funkcjonować. Ja przy okazji jakiegoś innego projektu zacząłem sobie zgłębiać mechaniki gier karcianych i gier przygodowych, co się tam dzieje, co to jest negatywna interakcja, jak to wpływa na odbiór gry, produktu i tak dalej, jak wiele tego jest założeń, taki ten świat planszówkowy, jestem tak trochę z boku, tam znam parę planszówek i tak dalej, ale to jest taki mocno, mocno geekowski świat. Natomiast opisy, mechanizmy, książki, instrukcje powstawania takich, takich gier są bardzo ciekawym, e, ciekawym doświadczeniem. No i też mamy klasyka, który, który łączy wszystkie, wszystkie światy, a właściwie jest świetnym przykładem na współpracę na wielu platformach, czyli kampania Allegro Legendy Polskie, bo nie wiem, czy wiecie, oprócz iluś tam nowelek filmowych, iluś piosenek, powstały też e-booki, powstały też audiobooki, wywiady, właściwie, właściwie, właściwie jeden, ale testowali różnego rodzaju, testowali różne obszary, w których, w których, w których mogą, mogą się poruszać. Więc taka twórcza współpraca, zresztą zanim ten, ten projekt Allegro ruszył, oni zaprosili do współpracy właśnie artystów i specjalistów z wielu różnych dziedzin. To jest punkt. Ja mam dużo punktów, mogę sobie pozwolić na... Nie, nie, oczywiście obiad jest ważny i tak dalej, z dwie minutki um, ogarniemy. Um, więc ta twórcza współpraca ma, ma duże znaczenie i mm, Wydaje mi się, że też mm, pokazywałem duże projekty. Natomiast nie przeraźcie się, bo te, te ciekawe współprace, te wychodzenie z bańki możecie zrealizować również na lokalnym rynku, na, przy okazji lokalnych wydarzeń. To, co teraz się wydarzyło przed moją prezentacją, ta, ta, ta wspominka Mariusza o, te, o tym marszu i tak dalej. Być może poszukajcie w swojej okolicy N G O sów, które, które potrzebują jakiegoś wsparcia. Może tam, tam możecie się zaangażować, może nawiązać współpracę właśnie z takimi lokalnymi artystami. Ja nie zdawałem sobie sprawy, że jest dość ciekawy rynek koncertów w, w domach, w mieszkaniach. Jest sobie taki, taka firma, Borówka Music, który, który rocznie organizuje chyba ze trzysta koncertów czy czterysta. Ma, opanował jakąś bilokację, nie wiem jak, jak to się dzieje, ale organizuje mieszkania, te koncerty w mieszkaniach na trzydzieści czterdzieści osób. I Czesław rusza w wielką trasę koncertową właśnie na takie koncerty, ale, ale wiele artystów, których ma pod opieką, odbywa się właśnie na takim rynku. Być może w waszej okolicy macie takiego artysty, takie, takie wydarzenie, w które możecie się za, zaangażować. A kiedy jesteśmy to już przy N G O sów trochę, trochę większych, ale dostępnych dla każdego, no to Poland Rock pewnie znacie. Ale jeżeli chcecie nauczyć się, jak pracuje duża, e, dużo takie wydarzenie, co się dzieje na, na, na wszystkich możliwych dostępnych kanałach social media, to możecie się zgłosić jako wolontariusz na następny Poland Rock. E, Alicja Karbowska z WOŚP-u e, pozwoliła mi wrzucić maila. O, jeżeli macie ochotę się, się, się zgłosić i doświadczyć tego, jak działa i funkcjonuje festiwal przez osiem dni centrum prasowe, które właściwie liczy w tej chwili chyba sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osób. No dobra, analizowaliśmy sobie sukcesy. Ja uwielbiam analizować porażki. E, uwielbiam oglądać beznadziejne wystąpienia publiczne, bo bardzo się wtedy dużo uczę i zapamiętuję sobie, czego najlepiej e, nie, nie robić. Więc wszelk-, wszelkiego rodzaju faile są dla mnie dużą, e, duż, dużą nauką. I analizując różnego rodzaju wielkie, spektakularne porażki, czy, czy oszustwa, czy miejsca, które, które się wydarzyły, można sobie przeanalizować mechanizmy. Dlaczego tak się, tak się wydarzyło? Jezu, Maciek już idzie. Dlaczego tak się wydarzyło? Co, co, co tutaj za, zadziałało nie tak? Jakimi, mm, jakimi, mm, jakimi motywacjami kierowali się ludzie, którzy uwierzyli w dany, w dany przekręt? Czy to jest kwestia, nie wiem, chorych mediów, czy chorych nas? Jakie będą tego konsekwencje? Być może wśród odbiorców tych, tych ludzi są wasi klienci. I teraz co się z nimi dzieje? Jak szybko się wkurzają, jak szybko zapamiętują albo jak szybko zapominają złe te wy- wydarzenia. A kolejną rzeczą jest, nie bójcie się prosić o pomoc. To też świeży przykład influencerki Niszki, która przez przypadek wydała niedawno książkę o relacjach między, międzyludzkich i okazało się, że zamiast zamówić sto sztuk do druku swojej książki, jedno zero jej się machnęło i do domu jej przyszła paleta tysiąc tysiąc książek. I poprosiła swoją społeczność, napisała, że coś takiego się wydarzyło i poprosiła o pomoc swoją społeczność, ej, pomóżcie mi się pozbyć tych książek, jest po prostu sprzedać, bo nie mam kasy, żeby ją zapłacić. I być może ten a taki apel, ej, zamówiłem za dużo książek, teraz nie wiem, co z nimi zrobić, skierowany do obcych osób, by nie zadziałał, ale do jej społeczności odbiór i komentarze pod tymi postami super, super funkcjonują. E, poszukując e, pomocy, możecie też skontaktować się z, z ekspertem waszej, z waszej branży, poprosić o pomoc kogoś, kto, kto się tym zajmuje. Być może, jeśli chodzi o szkolenie social media, nie warto prosić ludzi, którzy zajmują się, się szkoleniami social media i zarabianiem na tym, ale przedsiębiorcę, który był albo jest w podobnej sytuacji do was. Też niedawno widziałem ta, ta, taki case, że dziewczyna, która potrzebowała pomocy w danej, w danej firmie, napisała pięćdziesiąt maili do, do konkretnych osób z prośbą o konkretną pomoc i dostała świetną odpowiedź. Nie bójcie się prosić o takie, o, o, o takie rzeczy. No i ostatnią rzeczą to jest fantastyczna kopalnia pomysłów, która jest Kickstarter. Bo na Kickstarterze, jeżeli prawdopodobnie jest produkt albo usługa, albo idea, która jest pokrewna dla waszej branży. Jeżeli przeszukacie sobie kampanię albo produkty, to znajdziecie coś podobnego. I tam jest gotowe case study, jak reklamować dany produkt, jaki wygląda jego proces produkcji, komunikacji, inspiracji do materiałów filmowych z większym albo z mniejszym budżetem. I to jest jeden z takich przykładów moich ulubionych na Kickstarterze. Ja nie wiedziałem, że będę potrzebował budki dla ptaków, która robi zdjęcia, rozpoznaje ptaki i, i to właściwie tyle. Natomiast jak obejrzałem ten film, to od razu chciałem go mieć. I to jest skrót z tego filmu, bo oczywiście nie mamy czasu.
It's called Bird Buddy.
Fragmencik promujący tylko ten materiał.
It's a smart bird feeder that will notify him of the feathery friends in his backyard. It will capture their photos and organize them in a beautiful collection that is easy for him to view and share with others. See how pretty it is? And just look at my chirpy father. He's more excited than ever. Now he can rely on Bird Buddy to make the perfect shots he always seemed to miss.
I oni tym materiałem, który rozszedł się wiralowo, zebrali z cztery i pół miliona dolarów, ale organizują własną sprzedaż.
Are you a bird?
Ale polecam analizować właśnie takie materiały, które wpadną wam w, w oko i przejrzeć, jakie mechanizmy tam funkcjonują, jakie motywacje, dlaczego chcę mieć dany produkt, jak, tam, jak, jak, jak ten film, czy ten film wymagał dużego budżetu, czy nie, czy bardziej opierał się na kreacji. No takich poszukiwań i takich podróży wam bardzo serdecznie życzę. Przepraszam, że przedłużyłem. No trenowałem, ale mi się nie udało. Dzięki, dzięki serdeczne.